Mogę ci je wciepnąć, kurwa. Ja zajebałem ziomka. Ja pierdo... Ja... Wiecie co ja mam, kurwa? Ja mam jedną rzecz, której oni nie mają. To jest prawo przedsiębiorców. Witam was wszystkich bardzo cieplutko, z tej strony Brzydal. I dzisiaj witam was w jedenastej horrorowej środzie. Środzie, środzie. Mm. Na wstępie chciałem poprosić, jeżeli trafiłeś na ten filmik, to zwróć uwagę na to, że jestem małym twórcą. Jeżeli dasz lajka, dasz komentarz, naprawdę bardzo mi to pomoże w przyszłości. I dzisiaj gramy w Clap Clap, czyli coś kurwa nowego. Nawet szczerze nie wiem za bardzo co. Znalazłem to na Steamie, ale zaczynajmy. No a więc jesteśmy już. Nightmare Files Clap Clap. Nie wiem co to jest, gierka wydaje mi się, że jest strasznie niszowa i nie wiem czy w ogóle ktoś w Polsce ją jest, już nagrał. ósmy kurwa oktober, ja nie wiem, październik chyba. Znalazłam reklamę w gazecie o pracy, no bycia taką gosposią domową. E, dlatego, że miałam mało pieniędzy, zdecydowałam się na to zapisać. Pisz w formie żeńskiej, nie wiem, czy to jest mężczyzna, czy kobieta, ale dzisiaj się czuję ekstra slay, więc będziemy ten. Niezła okolica, aha. Okej, szukamy domu Maksyma. Przepraszam, próbuję znaleźć dom na tej ulicy. Czy mógłby mi pan pomóc? Może to jakoś, bo nie chcę dać skip. Aha, to po prostu. Ta, jakiego domu szukasz? Szukam domu Maksyma. Zatrudnił mnie, żeby zobaczyć, żeby doglądać go w trakcie, kiedy go nie ma. Maksym, o, to interesujące. Zazwyczaj pyta mnie, abym to ja się zajmował jego domem. Jestem Marko Botowski, tak przy okazji. Miło cię poznać, Marko. Czy możesz mi powiedzieć, gdzie jest jego dom? Jasne, to jest dwa domy stąd. Mój jest tutaj. Nasz, mm, nasz sąsiad Savo jest w środku i tam jest dom Maksyma. Nie możesz go przegapić. Dzięki, Marko, doceniam to. Nie ma problemu. Teraz wytłumacz mi. E, właśnie dostałam... Właśnie dostałem mm, smart dom mm, pocztą i jestem bardzo podekscytowany. O, to jest interesujące. Co on robi? E, Powinien on... O, patrzcie, kogo mamy dzisiaj. Znowu. Ale chyba już będzie wychodził. E, jego zadanie to sprawić, żeby życie było o wiele prostsze. Wiesz, kontrolowanie świateł, tempera- temperatury, nawet ochrony. Bardzo fajna rzecz. O, to naprawdę brzmi przydatnie. Dlaczego zdecydowałeś się go nabyć? Ja pierdolę, w dupie to mam. Czekajcie, idę kota, wy... kota wypuścić. Częściowo przez ostatnie zaginienia, które działy się w tej okolicy. Ale głównie dlatego, że e, nasz sąsiad Sawo nie może przestać o tym mówić. E, wyjechał na wakacje po zainstalowaniu tego e, i powiedział, że ma wbudowany tam system kamer i tak dalej. Wydaje mi się, że chciał po prostu mieć oko na rzeczy w momencie, kiedy wyjeżdża. W takim razie mam nadzieję, że będzie ci się podobało zainstalowanie go. Dzięki za, za wskazanie mi drogi, Marko. Nie ma problemu, jeżeli byś czegoś potrzebowała, jestem tylko dom obok. I w ogóle bardzo ciekawie ta gra wygląda, bardzo fajnie. Się wygląda trochę jak Buckshot Roulette. Czyli tu mieszka ten Savo. A, jest tutaj, że kamery. No musi być to. Clap Clap Certified Smart House. Okej, czyli Clap Clap to jest ten system. Huh. Wydaje mi się, że właściciel wspomniał o tym, że kluczyki są w ogródku. Powinnam pójść i to sprawdzić. Powinienem, powinienem, powinnam. Dobra, zróbmy, że powinnam, że dzisiaj jesteśmy laseczką. Wydaje mi się, że powiedział, że klucze są pod doniczkami. A, jest tutaj. A tutaj są. Zobaczmy, czy działają. Zawsze jak byłem mały, to musiałem zawsze ręką trącnąć takie gówno. Okej, tutaj nie działa. O kurwa. No jestem w domu, no i co? Okej. O, to jest jakby powitające. Faktycznie wspomnieli, że mają smart house. Przeczytaj wiadomości na lodówce.
Kurwa, niepokojące to jest. Ej, dzięki, że będziesz doglądać tego domu. Proszę, upewnij się, aby sprawdzić pocztę, podlać rośliny i wyjebać śmieci. P S. Kliknij Q, żeby włączyć, wyłączyć światło w jakimkolwiek pokoju. Jak, jak P S S. Jak skończysz, po, jakby obsłuż się w, jedzeniem w kuchni. Dobra, mogę tak klaskać. A pierdolę, to jest niepokojące w chuj, nie? No to nie jest eksplorowałem, to nie jest pokój. Ja cię pierdolę, to co nim jest? Kibelek? Nie można się zesrać, okej. Okej, to jest garaż. Ja sobie zostawię wszystkie drzwi otwarte w razie gdyby zaczął mnie gonić. Co to kurwa? Aha, to... Dobra. Chuj na to. Idziemy do góry. Okej, stamtąd pewnie będzie jakiś kurwa straszny momo, nie? Czyli w sumie klasyczny. Klasyczny już potwór. Kurwa, to jest takie otwieranie jak w Layers of Fear. Tych drzwi. To jest... Ja lubię ten, ten system, on jest ciekawy, ale jest kurwa... Strasznie kurwa przerażający. Okej, wszystkie pokoje mamy. Dom wygląda całkiem normalnie. Zobaczmy. Zrób, zajmijmy się tą listą. Najpierw wezmę rzeczy, pocztę, żeby nic nie leżało na ziemi. Zaginiony. Proszę pomóżcie. Chemical Zekson. dwadzieścia pięć lat. Ostatnio widziany. Nic interesującego. Zaginiony opiekun domu, ta? To brzmi jak początek mm, zagadki takiej. Hmm. Dobra, wszystko zrobione. Teraz okażmy roślinom trochę miłości. Okej.
No przecież błagam. Przecież podlewam je idealnie, okej. Pierdolę, boję się tej gry jebanej. No kurwo brudna. A, bo tu jest pasek postępu, ale ja jestem głupim chujem i tego nie widzę. Dobra, łatwo. Co to kurwa są za kroki? Spierdalaj. Spierdalaj. Se klapnę, kurwo jebana. Ja se poklaszczę. Dobra. Dobra, następnie trzeba wynieść śmieci. Z kibelka. Znaczy może co? Z kibelka? Z kuchni. Cięższa ta niż te, niż to myślałem. Co za kość wystająca? Stop. Wystraszyłeś ze mnie gówno. Mój chyba ulubiony tekst. Jestem agent Ristolino, federal z federalnego biura w, z Burnau. Muszę zapytać ci kilka pytań. Okej, a propos czego? Było kilka zgłoszeń w tej, w tej okolicy. Z- Jakby, no, ludzie znikają, dziwne rzeczy i mamy tutaj śledztwo. Okej, teraz słyszałem, wszystko jest git, właśnie wynoszę śmieci. Na pewno? Eee, mamy, po, mamy powody, żeby podejrzewać, że w tej dzielnicy jest trochę więcej niż widać na pierwszy rzut oka. Tak, na sto procent, właśnie wynoszę śmieci, wiesz? Okej, ale miej oczy i uszy szeroko otwarte. Musimy dojść do... do prawdy. Okej, dziękuję, inspektorze. Nie ma problemu. Bądź bezpieczna. Ja mam wyjebać śmieci. Mogę ci je wciepnąć, kurwa.
Ja zajebałem ziomka. Ja pierdo... Ja... Ziomek jest... Ja pierdolę. Ja pierdolę. Wskakuj tu, kurwa. I nie było tematu. Przecież kurwa zamkną mnie. Dobra, chuj, wiecie co zrobimy? Rzucimy je sąsiadowi. I udamy, że to on. Rzucimy to do śmietnika od zioma. Co to kurwa jest? On tu ma ten klap. A on co ma? W śmieciach? Ej, ta gra jest pełna sekretów, podoba mi się to. Nic. Dobra, ma, masz, teraz masz inspektora. Z biura federalnego. I spierdalaj. Klasnę sobie przed wejściem? Ja pierdolę. Gdzie jest pizza? Ty ojebał pizzę i poszedł. Ja pierdolę. Ojebał pizzę, światła pogasił i poszedł, że to kurwa owner był tego mieszkania. Ja pierdolę. Ale mam kurwa ciary jebane. Ty ziomek se kurwa jebnął kolkę, pizzę se kurwa ten i chuj. No wyjebane, mogę tym rzucać, mogę tym rzucać. Ej, ale mu wyjebie tą kolą w ryj. Mogę ci lejsami rzucić? Znaczy jak rzucę kolą? Rozbije się? Nie? Dobra. Biorę tą kurwa paczkę lejsów i chuj, ona jest teraz moim... To jest mój kurwa talizman jebany. Co kurwa, co? Sigmą jestem jebaną, co? Co, co? Okej, stamtąd wyszedłeś, tak? Co, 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 gdzie? Jebcie. Co, co, gdzie? Jebacie? Patrzcie, jak to skóra sprawdzam. Jebacie? I co? Muszę być zmęczony. Powinienem coś wziąć do jedzenia i spierdalać. Do spania. No właśnie, essa. Takie żarcie z kuchni. Tu jest pizzunia, kurwa jebana, pyszna. Tu są lejsiki, kurwa, pyszne. Też se możesz je ojebać.
Ja pierdolę, ale mnie to wkurwia, że ja muszę tak łazić między tymi piętrami, kurwa. Płatki są na łóżku. Pamiętacie, co robi ta pięść? A co robi ta pięść? Wy wszystko wiecie, kurwa. Tu nie ma, kurwa, ten tego. Coś się nie gasi. Co, kurwa? Jeszcze z karkiem, kurwa. Przygotowuję się. Wiecie, co ja mam, kurwa? Ja mam jedną rzecz, której oni nie mają. To jest prawo przedsiębiorców. I dlatego, kurwa, rozpierdalam frajera. Co? Co? No i co? Takiego, takiego masz. Takiego. Gdzie mi klapiesz? Co? Wow. Co? To chodź tu, to chodź tu. Co? Gdzie? Co? Gdzie? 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 Co? Gęsia skórka jest już taka, że ten, nie? Że nie idzie jej znieść. Dobra, ja muszę tam iść. Dobra, idziemy. Swędzi mnie. Dobra, no. Co? Wypierdalamy stąd. Takiego masz, takiego. Kurwo ty. Jebana. Co to kurwa było? Muszę stąd spierdalać jak najszybciej to możliwe. Fuck yeah. I kurwa środkiem ulicy. Se kurwa poklaszczę. No tak mnie kurwa wystraszyłeś. Frajerze pierdolony ty kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Biegłem dopóki nie dobiegłem do najbliższej stacji policji.
W trakcie śledztwa yy, służby odkryły nieżywe ciało Marcos w jego domu, ale Maksym nie wiadomo gdzie jest do tej pory. Co? Czekaj, czekaj. Marco found lifeless body in the house, meanwhile the Maxims... Aha, że Maksym był w worku na śmieci, a Marco był w środku domu, nieżywy. Savo też zniknął pod dziwnymi... W dziwnych okolicznościach, jego ciało nie zostało odnalezione. Poza tymi zadrapaniami, co były na ścianach, nie znaleziono śladu tej potwory i tego potwora i coś tam. No, to tyle. I że dzięki za zagranie w moją pierwszą kiedykolwiek indie horror game. Szczerze? Była dopierdolona. Dobra, czyli będzie więcej gier z Nightmare Files series. To mi się podoba, szczerze. Gierka była zajebista, w chuj straszna jakby. Cały motyw był straszny. I... no. A, jeszcze koleś się nazywa Maxem w ogóle, ten, który robił tą grę. To też śmieszne. W sumie. No okej. Czyli dzisiaj krótszy odcineczek. Aczkolwiek gierka bardzo fajna, jak na to, że to jest pierwsza gra kolesia. No to w ogóle myślę, że klepniemy sobie A tier. No i tak jak było na początku, było ostrzeżenie o tym, żeby sobie tam zagrać, zanim zobaczycie u mnie. Więc no, krótszy odcineczek, a ostatnio było dużo tych długich odcinków, więc myślę, że wyjdzie nam to wszystkim na dobre. Mm, I to tyle. Dzięki wam za oglądanie. Ja spierdalam.